Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowego drogeryjnego podkładu dostępnego w Rossmannie. Jest to podkład od marki Bielenda. Mamy tutaj serię serum Makeup i korygujący fluid plus serum z SPF 50. Do tego mam jeszcze bazę z tej serii, jest to nawilżająco wygładzająca baza plus serum, ma dawać nam naturalny glow, dedykowana do skóry suchej i normalnej. W tym momencie te kosmetyki są na promocji, podkład normalnie kosztuje 39,99, cena promocyjna to 27,99. Baza kosztuje normalnie 33,99, promocyjna cena to 23,99, także te rabaty są całkiem fajne. Podkład kosztuje 12 zł mniej, baza 10 zł mniej. Także lecimy sobie z testem, zobaczmy, jak te kosmetyki sprawdzą się na mojej skórze i czy będą warte uwagi, czy będzie warto się nimi zainteresować. Test zaczynamy od bazy pod makijaż. Ma być to kosmetyk pielęgnacyjno-makijażowy, czyli połączenie bazy plus serum. Jeśli chodzi o pojemność, jest to 30 ml. Mamy tutaj szklane opakowanie, mamy również pompkę. Także ogólnie szata graficzna i samo opakowanie bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o moją przygodę z bazami pod makijaż, kiedyś testowałam mnóstwo tego typu produktów, używałam ich regularnie, ale w pewnym momencie dorosłam do tego, że nie potrzebuję na co dzień bazy, bo wystarczy mi dobra pielęgnacja. Także w tym momencie sięgam po bazy wyłącznie wtedy, kiedy chcę faktycznie przedłużyć trwałość makijażu, kiedy chcę, żeby makijaż utrzymał się cały dzień. Także jeżeli idę na jakąś imprezę albo jeżeli jestem cały dzień poza domem, wtedy sięgam po zaufane bazy. Mam ich w tym momencie kilka, dosłownie 4 albo 5. Są to moje zaufane produkty, które mam dobrze sprawdzone i wiem, że dadzą mi efekt taki, jakiego oczekuję. Także jeśli chodzi o nową bazę z Bielendy, na początku nie planowałam jej kupować, ale jak zobaczyłam skład tej bazy, to stwierdziłam, że może być to faktycznie produkt pielęgnacyjny, produkt, który zadziała na naszą skórę, który może zastąpić nam krem albo serum, a dodatkowym, a nie głównym profitem używania tego produktu może być przedłużenie trwałości makijażu. Tak przynajmniej wynika z tego składu. Skład wygląda jak skład dobrej jakości serum, także możliwe, że nie będzie to baza plus serum, tylko będzie to raczej serum plus baza. Co do tych składników pielęgnacyjnych, w składzie mamy trehalozę, czyli produkt, który poprawia nawilżenie naskórka. Mamy komórki macierzyste z różanecznika alpejskiego, ekstrakty z aloesu, które działają łagodząco, wodę kokosową, silnie nawilżającą i łagodzącą oraz kwas poliglutaminowy, który, nie ukrywam, zainteresował mnie najbardziej, dlatego że ma doskonale nawilżać oraz ma pięciokrotnie większe niż kwas hialuronowy możliwości wiązania wody w naskórku. Producent obiecuje nam, że produkt nawilży, rozświetli i przygotuje skórę do nałożenia makijażu. Używanie bazy to idealny sposób na odczuwalne nawilżenie naskórka bez potrzeby stosowania kremu czy serum. Także kolejna obietnica dotycząca tego, że to nie jest taka stricte baza plus serum, tylko raczej serum plus baza. Także lecimy sobie z testem. Nałożę bazę oczywiście na połowę twarzy. Po pierwsze dlatego, że nie znam podkładu, a po drugie dlatego, żeby zobaczyć, jaka będzie różnica po stronie z bazą i po stronie bez bazy. Nie nakładałam dzisiaj serum, na twarz nałożyłam tylko tonik mleczny, jest to tonik Orientana Hello Dactyl.
I nałożyłam krem z Biossance. Jest to krem ze skwalanem Omega Repair Cream. Także w dzisiejszej porannej pielęgnacji specjalnie odpuściłam sobie krok, jakim jest serum, żeby zobaczyć, jak ten produkt zadziała na mojej skórze tylko na kremie nawilżającym i na toniku. Sprawdźmy sobie na początek konsystencję. Zobaczmy, jaką ta baza ma formułę. Jest ona bardzo delikatna, bardzo leciutka. Co prawda nie jest to produkt płynny, ale nie jest on w 100% kremowy. Powiedziałabym, że jest to coś takiego żelowo-kremowego. Jeśli chodzi o zapach, no to jest wyczuwalny. Nie wiem dokładnie, czym to pachnie, ale powiem Wam, że ten zapach jest bardzo przyjemny. Także jak dla mnie na plus. Ok, nałóżmy tą bazę na połowę twarzy. No i zobaczmy, jak się będzie zachowywała. Produkt bardzo ładnie się rozprowadza. Mam wrażenie, jakbym nakładała takie klasyczne żelowe serum nawilżające, które szybko się wchłania i zostawia na skórze bardzo przyjemną, jedwabistą warstewkę. Zdziwiło mnie to, że nie ma efektu lepkości. Zazwyczaj jeśli chodzi o bazy przedłużające trwałość, taki efekt jest. W przypadku tej bazy tego nie ma, nie czuję, żeby się lepiła, ale oczywiście nie mówię, że nie będzie przedłużała trwałości. Są bazy, które dają taki lekko silikonowy, wygładzający efekt, a trwałość makijażu przedłużają. Także możliwe, że będzie to tego typu produkt. Baza zdecydowanie jest bardzo komfortowa, czuć, że od razu się wchłonęła i faktycznie czuć takie przyjemne ukojenie, lekkie odświeżenie, więc zachowuje się troszkę jak serum. Jeśli chodzi o różnicę pomiędzy stroną z bazą a stroną bez bazy, to mam wrażenie, że ta baza przez to, że stworzyła taką lekką warstewkę, troszkę jakby wypełniła mi pory, może to za duże słowo, może nie wypełniła, ale spowodowała, że ta skóra wygląda faktycznie na bardziej wygładzoną. Także efekt na skórze bardzo mi się podoba, baza zapowiada się fajnie. Co prawda nie widzę tutaj rozświetlenia, o którym pisał producent, ale widzę coś fajniejszego. Ta baza spowodowała, że skóra wygląda po prostu na taką mocno nawilżoną, promienną, soczystą, a to podoba mi się zdecydowanie bardziej niż przesadzony mokry glow, także na ten moment jestem na tak. Lecimy sobie z testem podkładu, a właściwie fluidu. Jest to dokładnie korygujący fluid plus serum, mamy tutaj SPF 50 i mamy również sporo składników pielęgnacyjnych. Podkład ma 30 gramów, mamy dostępne 3 odcienie. W przypadku tak małej bazy kolorystycznej ja zazwyczaj wybieram 02, czyli odcień pośredni. Także po prostu celuję bardzo bezpiecznie, żeby kolor nie był ani za jasny, ani za ciemny. Niestety w przypadku podkładów Bielendy bardzo często zdarzało mi się, że podkład oksydował na skórze, także później żałowałam, że nie wzięłam jaśniejszego odcienia, ale mamy tutaj SPF 50, więc pomyślałam, że właśnie z racji tej wysokiej ochrony może to być troszeczkę inna formuła i może podkład oksydował nie będzie. Mamy tutaj naprawdę konkretny filtr, bo jest to SPF 50 UVA w kółeczku, UVB, PA+++++, HEV oraz IR, także można powiedzieć, że jest to pełna ochrona. Oczywiście sam ten podkład nałożony na skórze bez dodatkowego kremu z SPF nie da nam pełnej ochrony, bo żeby dał nam tą ochronę, no to trzeba by było nałożyć go bardzo, bardzo dużo. W mojej ocenie tak wysoki filtr w produkcie makijażowym jest dużym plusem, ale oczywiście nie traktowałabym tego produktu jak podkład z SPF, który nałożony solo da nam pełną ochronę. Także przechodzimy sobie do rzeczy, może sprawdźmy, co nam obiecuje producent i jakie są te składniki pielęgnacyjne. Nasz korygujący fluid łączy w sobie działanie podkładu i serum, a dodatkowo zawiera SPF 50, który zmniejsza ryzyko negatywnych skutków wywołanych promieniowaniem słonecznym. Zawarte w nim składniki aktywne, takie jak ceramidy, kwas hialuronowy, trehaloza czy olej z opuncji figowej zapewniają dawkę prawdziwego nawilżenia, a idealnie dobrane pigmenty zapewniają naturalne krycie bez efektu maski. Posiada formułę, która nie obciąża skóry i nie zatyka porów, idealna równowaga pigmentów kryjących i korygujących oraz składników pielęgnacyjnych sprawia, że formuła jest bogata i lekka jednocześnie, dając wizualny efekt poprawy wyglądu skóry i realnie o nią dbając. Także sporo ciekawych obietnic, super, że mamy tutaj trehalozę i ceramidy, są to składniki, które moja skóra bardzo lubi. Powiem Wam, że sprawdziłam ten skład, no i składniki pielęgnacyjne nie są gdzieś na ostatnim miejscu, tylko są mniej więcej po środku, także to dobrze świadczy o tym produkcie. Także lecimy sobie z testem. Najpierw oczywiście pokażę Wam swatcha, zobaczymy, jak wygląda odcień numer 2 i jaka jest konsystencja tego podkładu. Co do koloru, to powiem Wam, że jak na dwójkę jest dosyć jasny. Spodziewałam się, że będzie troszeczkę ciemniejszy, a ostatecznie no, może być dla mnie minimalnie za jasny. Także zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Konsystencja tego produktu przypomina mi krem, ale nie taki bardzo lekki, delikatny, tylko coś bardziej treściwego, bardziej kremowego. Także jestem mega ciekawa tego podkładu. Przejdźmy sobie do rzeczy, no i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Standardowo nałożę podkład na połowę twarzy, rozprowadzę palcami, później ewentualnie doklepię zmoczoną gąbeczką. Formuła tego produktu jest bardzo przyjemna, ona mi do złudzenia przypomina krem, ale taki troszkę bogatszy. Jeśli chodzi o wykończenie, to powiedziałabym, że jest takie delikatnie świetliste. To nie jest zdecydowanie mocny efekt glow, ale nie jest to też efekt matu. Coś takiego bardzo naturalnego, bardzo świeżego. Także jak dla mnie na plus. Jak widzicie, krycie jest dosyć porządne. Nałożyłam tego produktu małą ilość i spodziewałam się, że będę musiała jeszcze dołożyć, ale po rozciągnięciu tego podkładu na połowie twarzy okazało się, że tyle w zupełności wystarczy. Także jest to kosmetyk dobrze napigmentowany. Na swatchu odcień 02 wydawał się bardzo jasny, ale powiem Wam, że na skórze zaczął się ładnie dopasowywać. To nie jest oksydowanie, to nie jest takie stricte ciemnienie, tylko bardziej dopasowywanie się do koloru skóry. Także wydaje mi się, że ten odcień jest dla mnie idealny. Mam wrażenie, że ten podkład troszeczkę osadził się na skórze, także wezmę sobie mokrą gąbeczkę I spróbuję go delikatnie doklepać. Jest to strona, na którą nakładałam bazę, także po tej stronie widzimy efekt połączenia bazy i podkładu. A po drugiej stronie zobaczymy zaraz, jak będzie wyglądał podkład nałożony solo i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Po doklepaniu gąbeczką ten podkład wygląda przepięknie, wygląda bardzo gładko. Mam wrażenie, że gąbeczka zjadła mi troszeczkę krycie. Nie jest to podkład zastygający, więc mogłam się tego spodziewać, ale powiem Wam, że nie jestem na to zła, bo ten podkład wygląda naprawdę super. Co prawda przebija mi większe zaczerwienienie, przebijają mi jakieś niedoskonałości, ale są fajnie zakamuflowane, nie rzucają się w oczy. Także na ten moment podkład mi się bardzo podoba, wygląda to gładko, skóra wygląda bardzo świeżo. Podkład w połączeniu z bazą dał mi dosłownie efekt drugiej skóry, a ja taki efekt lubię najbardziej. Także na ten moment jestem bardzo zadowolona. Tak wygląda strona bez podkładu, tak strona z podkładem. No i myślę, że różnica jest widoczna. Także przejdziemy sobie teraz do drugiej strony, po tej stronie nie mam bazy. No i zobaczymy, jak ten podkład będzie wyglądał. Podkład rozprowadza się na skórze tak samo jak po stronie z bazą. Także tutaj nie widzę żadnej różnicy. I tak samo jakby delikatnie osadza się na skórze, ale po doblendowaniu gąbeczką już tego efektu nie było. Także zaraz zobaczymy, czy z tej strony również tego efektu nie będzie. No i dokładnie tak jest. Podkład doklepany gąbką bardzo ładnie wtopił się w skórę. Jeśli chodzi o różnicę między stroną z bazą a bez bazy, to myślę, że jest ona widoczna. Po stronie z bazą ten efekt nie jest tak świetlisty. Wydaje mi się, że podkład nałożony solo troszkę mocniej się świeci. A druga sprawa, po stronie, gdzie mam nałożoną bazę, widzę mocniejsze wygładzenie. Z tej strony podkład również dał delikatny efekt wygładzenia, ale tutaj to wygładzenie, w szczególności w miejscu, gdzie mam rozszerzone pory, jest zdecydowanie bardziej widoczne. Także połączenie bazy i podkładu mega mi się podoba, sam podkład również wygląda spoko, ale ta strona moim zdaniem wygląda lepiej. Poza kamerą dokończę makijaż twarzy. Korektor na dzisiaj to Glowish by Huda Beauty, jest to kolorek Fair Cool. Skończył mi się mój ulubiony korektor z Essence, a jeśli chodzi o jaśniejsze korektory, to jednym z moich ulubionych jest również ten. Puder pod oczy Kobo Veil Touch, czyli klasyk. Na czoło, nos, brodę oraz boki twarzy pójdzie puder z NAM Setting Pink Powder. Ostatnio go wyciągnęłam i bardzo podoba mi się efekt, jaki on daje. Ma fajne, miękko-matowe wykończenie, a przy tym jest bardzo leciutki. Do wykonturowania twarzy użyję produktów na mokro, bronzer Paese i Krzyżkowska odcień 01, rozświetlacz NAM i jest to Smart Jelly Highlighter 01 California Sun, a jeśli chodzi o róż, będzie to marka Revolution, kolekcja, gdzie jest Nemo i kolorek Nemo Blush. Tej okolicy nie przypudruję, zostawię ją na mokro, żeby ten efekt świeżości na mojej skórze pozostał. Dwa słowa na temat mojego makijażu oczu. Postawiłam dzisiaj na maty, użyłam paletki Anastasia Beverly Hills Cosmos i wykorzystałam trzy cienie.
Ten, ten oraz ten. Do tego tusz Fenty Beauty, czyli mój ulubieniec ostatnich tygodni. Na brwiach kredka z Eveline, jest to Micro Precisely Brow Pencil w kolorze taupe. Brwi utrwaliłam żelem przezroczystym z NAM, jest to dokładnie Matte Eyebrow Gel, także tyle jeśli chodzi o mój makijaż oczu i makijaż brwi. Poza kamerą dokończę makijaż, zrobię konturowanie na mokro, dokończę też dolną powiekę i przejdziemy sobie do podsumowania. Makijaż skończony, na usta nałożyłam jeden z moich ulubieńców, czyli olejek z Pierre René i możemy sobie przejść do podsumowania nowości od marki Bielenda. Powiem Wam, że jestem naprawdę w ciężkim szoku. Nie spodziewałam się, że podkład z Bielendy tak bardzo mi się podoba i tak dobrze mi się sprawdzi, bo jeśli chodzi o podkłady Bielendy, które do tej pory testowałam, to zazwyczaj były one po prostu ok, były średnie, no ale nic nie urywały. Czasem zdarzały się też buble, ale na pewno nie trafiłam do tej pory na podkład, który aż tak by mi się spodobał. Drugim mega pozytywnym zaskoczeniem jest ta baza, zaczynając od tego, że ma ona bardzo dużo fajnych składników aktywnych, które są dosyć wysoko w składzie, więc przy regularnym stosowaniu będą nam tę skórę pielęgnowały, kończąc na tym, że ta baza no po prostu przepięknie skórę wygładza. Jeśli chodzi o nałożenie podkładu solo, on również wygląda fajnie, ale w połączeniu z tą bazą moim zdaniem efekt wygładzenia jest dużo bardziej widoczny. Nawet po przypudrowaniu twarzy wygładzającym pudrem, moim zdaniem strona bez bazy wygląda troszkę inaczej. Nie mówię, że wygląda źle, ale w szczególności w miejscu, gdzie mam rozszerzone pory, tego wygładzenia aż tak bardzo nie ma. Z tej strony skóra jest przepięknie wygładzona, pory są wręcz zminimalizowane. Na czole również wygląda to bardzo gładko. Także jeśli chodzi o tą bazę, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Na pewno przez najbliższy czas będę jej używać pod każdy podkład i będę sprawdzać, jak ona będzie z danym podkładem działała. W połączeniu z podkładem z Bielendy wygląda to genialnie. Jeśli chodzi o sam podkład, ma średnie krycie, bardzo ładne, świeże, naturalne wykończenie. Nałożone cienką warstwą daje efekt drugiej skóry, bez problemu się na skórze rozprowadza. Pomimo tego, że ma dosyć treściwą, kremową konsystencję, to na skórze wygląda lekko. Także na ten moment jestem mega zadowolona z obydwu produktów. Tak naprawdę jedyna niewiadoma to trwałość. Podkład nie jest zastygający, także nie wiadomo, czy będzie trwały. Zobaczymy, jak utrzyma się na skórze solo, jak utrzyma się w połączeniu z bazą. Na pewno dam Wam znać w najbliższych filmach, jak to wypadło, jak to wyglądało po kilku godzinach. Na ten moment oba produkty mega mi się podobają. Jeśli chodzi o test nowości Bielenda z serii Serum Makeup, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy znacie nowości marki Bielenda, czy je testowaliście, a jeżeli tak, to napiszcie, jak one się u Was sprawdziły. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!